Witajcie kochani, chwała Bogu, chwała naszemu wielkiemu Panu Jezusowi Chrystusowi. Słowo Boże mówi, że duch jest ochoczy, ale ciało jest mdłe. Jeśli ty staniesz się w swoim życiu chrześcijaninem, jeśli będziesz chciał naśladować w swoim życiu Pana Jezusa, to na pewno zetkniesz się z trzema największymi wrogami człowieka. Pierwszym tym wrogiem oczywiście jest szatan. Drugim tym wrogiem jest otaczający nas świat, pożądliwość ciała i oczu. Ale to właśnie się łączy z tym, o czym chcę dzisiaj mówić. A naszym trzecim wrogiem jest nasze własne ciało. I to ciało, Pan Jezus mówi, że chociaż duch jest ochoczy, to ciało jest mdłe. I powiem wam, że im dłużej żyję, tym bardziej widzę to, że nasze ciało naprawdę dąży do samounicestwienia. Ja w swoim życiu obserwuję to i widzę, że mimo że jestem chrześcijaninem, już mogę powiedzieć wiele lat, sześć, prawie siedem lat jestem chrześcijaninem, człowiekiem nowonarodzonym w Panu, ale te pożądliwości, to, te nałogi, które gdzieś we mnie były, którymi, którym się oddawałem w starym życiu, które były moją codziennością, to cały czas jest w moich myślach. To ciało pragnie tego, to ciało pragnie tych wszystkich złych rzeczy, które dążą po prostu do naszej śmierci. To ciało dąży do tego, żeby zapalić papierosa, żeby wypić piwo, bo to było fajne. Czy to nie było fajne dla człowieka? To było fajne. Czy papieros smakował? On smakował. Dla niektórych on śmierdzi, dla niektórych jest śmierdzący. Ci, co całe życie nie palą, oni wiedzą, jak on bardzo śmierdzi, ale kto zaczął raz palić w życiu, to czy papierosy mu nie smakowały? Smakowały. Czy piwo nie smakowało? Zimne piwo? Smakowało. To wszystko smakowało. To dla tego ciała było przyjemne. To ciało było rozluźnione wtedy, kiedy my przechodziliśmy stres, to ciało dostawało takie odpocznienie w tych używkach. Czy to w marihuanie, czy to, no już nie mówię tutaj o innych narkotykach, bo dla narkomana, który ćpa codziennie, dla jego ciała narkotyk jest właśnie tym odpocznieniem. On ucieka się od tego, bo jego ciało pragnie tego. To ciało pragnie, żeby w nie wkładać, wkładać, palić, jeść, pić. To ciało pragnie, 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 ale to ciało dąży do unicestwienia, do samounicestwienia, bo to jest nasz wróg. Nasze ciało niestety jest naszym wrogiem. I ja chcę, ja to poprę dzisiaj biblijnie, przeczytam wam fragment. Nie, dla niektórych może to się wydać śmieszne, ci co nie znają Słowa Bożego, ale tak, nasze własne ciało jest naszym wrogiem i my musimy uważać, czego to ciało pragnie, czego to ciało chce, bo to jest jeden z naszych głównych wrogów. To ciało dąży do samounicestwienia, ale mało tego, to ciało dąży do unicestwienia duszy. To ciało jest często naszym bardzo dużym wrogiem. My Kiedy oddawaliśmy się w naszym życiu, każdy chrześcijanin, co został uwolniony od swoich nałogów, on wie najlepiej, jak to jest walczyć każdego dnia z własnym ciałem, bo człowiek, który nie wierzy w Boga, on nie walczy, on po prostu się temu poddaje, on je to, co chce, pali to, co chce, pije to, co chce, on z tym nie walczy, ale człowiek, który chce iść za Panem Jezusem, on wie, jak ta walka wygląda, on wie, na czym ta walka polega, on wie, jak ta walka jest ogromna, kiedy my każdego dnia musimy walczyć. I ja naprawdę im dłużej żyję, tym widzę coraz bardziej, że to ciało dąży do samounicestwienia. Ono pragnie pokarmów, które może są dobre, ale które nie są zdrowe. Dlatego brzuch rośnie, dlatego tyjemy. Też sam mam troszeczkę z tym problem, bo już na wadze jest dosyć dużo, ale my musimy temu ciału nauczyć się mówić nie. My musimy nauczyć się, żeby chociażby dla własnego zdrowia, ale tutaj najbardziej chodzi nam o to, żeby naśladować Pana Jezusa. Pan Jezus żył w takim samym ciele jak my na tej ziemi. On żył i On wie, jak, On wie najlepiej, jaka to jest walka. Dlatego On jest arcykapłanem teraz, który wstawia się za nami w niebie, aby Bóg nam dopomagał w różnych rzeczach. Ale Pan Jezus wie najlepiej, bo On żył w tym ciele, On przechodził wszystkie pokuszenia, nawet więcej niż my. Wiemy, że był czterdzieści dni na pustyni bez jedzenia. Zobaczcie, jakie wyzwanie dla ciała. Zobaczcie, jak ogromne obciążenie dla ciała. Ja prywatnie myślę, że Pan Jezus wtedy rozprawił się z własnym ciałem tak potężnie i możliwe, że na zawsze, chociaż On był kuszony w różnoraki sposób. Tak jak my jesteśmy kuszeni na co dzień, tak był Pan Jezus kuszony. Ale Pan Jezus jest wyjątkowy pod jednym względem, że nie ma takiego drugiego człowieka na świecie jak Pan Jezus, który nie miał żadnego grzechu. On nigdy nie zgrzeszył. Nigdy nie poszedł z ciałem na kompromis. Nigdy nie powiedział temu ciału, tak, pozwalam ci robić to, co chcesz. Dlatego tak wielkiego Boga mamy, dlatego tak wspaniałego bohatera mamy, którego chcemy naśladować. Wyobraźcie sobie, człowiek bez grzechu. Nigdy nie popełnił ani jednego grzechu. To jest piękne i takiego mistrza ja chcę naśladować, za takim mistrzem ja chcę iść. I w każdych naszych pokuszeniach cielesnych zawsze patrzcie na niego, przypominajcie sobie, jak on rozprawiał się z tym wrogiem, jak on rozprawiał się z wrogami, jakie decyzje podejmował, bo to jest nasza siła, to jest nasza woda życia, to jest nasz chleb z nieba, to jest nasz pokarm. Pan Jezus jest naszym pokarmem i mamy się nim karmić, mamy z Niego spożywać, mamy Go naśladować, mamy wielkiego mistrza. I na koniec, tak jak obiecałem, przeczytam wam ten fragment, abyście zobaczyli, że nawet apostoł Paweł miał ten problem. On też miał ten problem cielesny.
Nie tylko my to przechodzimy, my musimy pamiętać, że my nie jesteśmy jakimiś potępieńcami, którzy topią się, taplają się we własnych pożądliwościach i tak dalej, tylko to jest po prostu, takie jest życie, tak, tak jest to wszystko stworzone, że my z tym ciałem niestety musimy walczyć. I tu jest napisane tak, w liście do Rzymian, siódmy werset, siódmy rozdział, osiemnasty werset. Wiem tedy, że nie mieszka we mnie to, jest w ciele moim dobro, mam bowiem zawsze dobrą wolę, ale wykonania tego, co dobre, brak. Albowiem nie czynię dobrego, którego chcę, tylko złe, którego nie chcę, to czynię. A jeśli czynię to, czego nie chcę, już nie ja to czynię, ale grzech, który mieszka we mnie. Znajduję tedy w sobie zakon, że gdy chcę czynić dobrze, trzyma się mnie złe. Bo według człowieka wewnętrznego mam upodobanie w zakonie Bożym, czyli w Słowie Bożym, czyli tak jak my w Panu Jezusie. A w członkach swoich dostrzegam inny zakon, który walczy przeciwko zakonowi uznanemu przez mój rozum i bierze mnie w niewolę zakonu grzechu, który jest w członkach moich. Nędzny ja człowiek, któż mnie wybawi z tego ciała śmierci? Bogu niech będą dzięki przez Jezusa Chrystusa, Pana naszego. Tak więc ja sam służę umysłem zakonowi Bożemu, ciałem zaś zakonowi grzechu. Ten werset pokazuje nam, że nie tylko my mieliśmy ten problem, że nie tylko my rozpoznajemy ten problem, który jest w nas. Apostoł też przechodził to i często ja też widzę to po sobie, kiedy chcę czytać Słowo Boże, mam się do tego zabrać. Uwierzcie, że czasami jest mi ciężko zabrać się do czytania Słowa. Uwierzycie w to? Dlaczego tak jest? Zastanówcie się, dlaczego gazetę, która motoryzacyjna czy jakaś futbolowa, otwiera się ją z wielką zachętą, a Słowo Boże umysłem bardzo chcesz to zrobić, ale to ciało czasami mówi, no wiesz co, no teraz nie masz czasu na to, no poczekaj troszkę. I, i, nie, i czasami jest tak, że nie, że nie czytam. Uwierzcie, dlatego my musimy z tym walczyć. Tak samo jest z modlitwą. Modlitwa jest trenowaniem ciała. Ty wiesz, że chciałbyś się pomodlić, twój umysł tego pragnie, twoja dusza tego pragnie, ale ciało, ono mówi, no wiesz co, jest jeszcze to do zrobienia, jest jeszcze to do zrobienia. Czy na pewno chcesz teraz klękać przed Bogiem i modlić się? Nie, nie łapcie się na tym. Jeśli wasz umysł pragnie tego, róbcie to, robicie to dla Pana i na pewno to wam przyniesie profit w waszym życiu duchowym. A modlitwa jest trenowaniem ciała. Każdym razem, gdy, za każdym razem, gdy klękamy, my wzmacniamy się. Czym dłuższe są te modlitwy, czym bardziej wylewamy siebie przed Panem, czym bardziej cierpimy na tych kolanach, tym bardziej jesteśmy silniejsi i to ciało staje się wtedy słabsze, a nasz duch staje się mocniejszy. I tego wam życzę właśnie, żebyście byli duchowo mocni, przyjaciele. Wierzcie w Jezusa Chrystusa. On jest naszym wybawieniem. Niech was Bóg błogosławi. Pozdrawiam. Cześć.